No cześć, zostałem poproszony, żeby opowiedzieć troszeczkę o zbiorniku i pokazać, jak wygląda sump. Sorry od razu za jakość, nagrywane kalkulatorem, ale postaram się troszeczkę opowiedzieć, co i jak tu śmiga. Sercem całego akwarium oczywiście jest odpieniacz. Mamy tutaj Neosa Quantum dwieście dwadzieścia. Potężna maszyna, pięknie działa, pięknie pieni, naprawdę polecam. Obok jest Tork, też Neosa, filtr przepływowy. Na dole, nie wiem, czy to dobrze widać będzie, na dole są absorbenty na krzemiany, na górze peletki śmigają. Ja mam wodę ze studni, niestety bardzo mocno zakrzy-, krzemianów jest bardzo mocno dużo w niej, w związku z tym muszę się wspomagać. Eee, roller mat mojej produkcji. No i co? A, idziemy dalej. O, sorki, sorki, sorki. Dobra. Eee, refugium z D S B i z tyłu dwie komory e, z mediami. Tutaj też wrzucam czasami różne połamane kawałki koralowców, które nie uda się sprzedać albo po prostu przez przypadek gdzieś przy czyszczeniu się e, połamią. Dobra, wracamy jeszcze. A, z tej strony idziemy. E, dwie butle to jest A T I, Bailing A T I Pro. E, i do tego jest podłączone jeszcze do pompy dozującej e, Easy Reef, e, Easy Booster i w nocy tutaj trzy mililitry leci do, do zbiornika. Pompa obiegowa, która jest tutaj zamontowana w całym tym moim systemie, to jest cztery i pół tysiąca litrów na godzinę. W tym momencie chodzi na dziewięćdziesiąt procent. No i to chyba mniej więcej tyle. Jeżeli będą jakieś pytania, to śmiało w komentarzach zadawajcie, postaram się odpowiedzieć. No, dobrej nocy, na razie, cześć.